Być sobą to znaczy iść własną drogą, na przekór krytyce innych ludzi, zaakceptować swoją inność, a zarazem wyjątkowość. Kiedyś ludzie nie mieli nic prócz siebie, dzisiaj mają wszystko oprócz siebie. Nie rozumiem ludzi, którzy sami ze mnie zrezygnowali, odepchnęli mnie i zerwali kontakt, a potem wracają i są zdziwieni, że już na nich nie czekam. Nikt nie ma idealnego życia. Nie wyobrażaj sobie, że tylko nad twoją głową wiszą czarne chmury. Inni zaś widzą słońce. Wielu ludzi czuje się podobnie. Po prostu musimy się nauczyć korzystać z tego, co przynosi nam życie. Wolno ci tęsknić, wolno ci płakać, wolno ci mieć słabsze dni, ale nigdy nie wolno ci się poddawać. Gdybym miał napisać coś po raz ostatni, napisałbym: doceń to, co masz. Nie wiesz, który pocałunek będzie tym ostatnim, rozmowa, która będzie tą ostatnią. Ostatnie spojrzenie, uśmiech. Nigdy nie wiesz, jak skończy się kolejna historia w twoim życiu. Ale dopóki trwa, doceniaj każdą chwilę. Nikt nie widzi twojego cierpienia, nikt nie widzi twojego smutku, nikt nie widzi twojego strachu, ale wszyscy widzą twoje błędy. Miłość to nie tylko dobry seks i pocałunki. Również przyjaźń, szacunek i wspólne poczucie humoru. Najwięcej do powiedzenia na nasz temat mają ci, którzy znają nas najmniej. Mądry człowiek naprawia swoje błędy, głupi nie potrafi się nawet do nich przyznać. Nie odchodzi się bez słowa, nie znika bez wyjaśnienia tego, co zaszło, bez rozmowy o tym, co zabolało. Niedomówienia i ucieczki, tajemnice i kłamstwa, milczenia i udawanie. To nie jest w porządku. Część ludzi zrobiła sobie z uciekania sposób na życie. To dla nich norma. Duma, niedojrzałość, popychana tchórzostwem. Tak nie wolno. Rozmowa jest fundamentem wszystkich ludzkich relacji. Trzeba ze sobą rozmawiać, wyjaśnić wszystkie niedopowiedzenia z normalnej ludzkiej przyzwoitości, z szacunku do drugiego człowieka, z uwagi na pamięć o tym, co was wcześniej łączyło. Najłatwiej jest uciec, trudniej zaś spojrzeć człowiekowi w oczy i wszystko wyjaśnić, dlatego musisz zadać sobie pytanie, jedno ważne pytanie. Masz honor, czy jesteś tchórzem? Tomasz Badura. Życzę wam wszystkim milutkiego dnia, poranka, popołudnia i wieczoru. Pozdrawiam.
Jeśli nikt ci tego dzisiaj nie powiedział, to ja ci to powiem. Jesteś ważny, ważna. Jesteś potrzebny, potrzebna. Jesteś wyjątkowa, wyjątkowy. Nie poddawaj się, walcz!